Dzień dobry, z tej strony Maciej Przygórzewski, serwis Walutomat.pl. Przygotowałem dzisiaj dla Państwa analizę najważniejszych wykresów z punktu widzenia Polski i Polaków. Zaczniemy standardowo od wykresu euro-złotego. Tutaj w ostatnich dniach widzimy pewną taką tendencję do odrabiania przez polską walutę strat. To jest głównie tutaj wynik ruchu z 18 grudnia i interwencji walutowej, która doprowadziła do tego, że euro dojechało do tego poziomu 4,50. W tej chwili głównie na korzyść polskiej waluty działa tak naprawdę spokój na rynku. Z jednej strony jest to ogólne jakby uspokojenie związane z jakby pozytywnym odbiorem na rynkach szczepionek, z małą ilością negatywnych skutków, z wysoką jakby, że tak powiem, z wysokim tempem jakby ich przyjmowania. To generalnie uspokaja rynki, bo daje taką perspektywę, że ten poziom jakby ograniczeń, które mamy w tej chwili, będzie po prostu spadał w kolejnych miesiącach, że powrót do tak zwanej normalności, bo nie wiadomo, jak będzie wyglądała ta normalność pandemiczna, że on będzie w miarę szybko postępował i w miarę zgodnie z oczekiwaniami, to po prostu powoduje, że inwestorzy są bardziej skłonni do ryzykownych inwestycji. Z drugiej strony warto przypomnieć, że mamy porozumienie brexitowe. Ono zostało wynegocjowane blisko mocno ostatecznego czasu. Zresztą pierwotny termin był praktycznie półtora miesiąca temu. Natomiast wygląda na to, że zostanie ono podpisane wraz z wszelkimi tymczasowymi elementami tego podpisu jeszcze w tym roku, w związku z czym największe takie ryzyka, których się spodziewano, nie powinny mieć miejsca i to również wspiera polskiego złotego, w związku z czym mimo tego takiego między świętami a Nowym Rokiem takiego okresu, który generalnie powinien być dużo spokojniejszy na rynkach, widzimy tutaj, że od wczoraj prawie 3 grosze złotówka odrobiła względem euro, co jest bardzo przyzwoitym wynikiem. Ten ruch zresztą przekłada się na inne waluty względem złotego. Tu mamy akurat wykres franka. Frank trochę mocniej odzyskuje na wartości, ale to też jest wynikiem pewnego takiego ruchu na szerokim rynku. Ten ruch można pokazać na kolejnym wykresie. To jest wykres euro do franka, który pokazuje, że ten apetyt na ryzyko, który przeważnie obrazowany jest na rynkach przenoszeniem właśnie przez inwestorów pieniędzy między Szwajcarią a euro, a strefą euro. Im bardziej oni spodziewają się jakichś niepokojów, im więcej widzą ryzyk, tym chętniej lokują swoje pieniądze we franku, który jest trochę takim odpowiednikiem złota na rynku walutowym, czyli taką inwestycją na trudne czasy, która pozwala utrzymać wartość środków, a nawet je zwiększyć. Natomiast w momencie, kiedy pojawiają się na rynku okazje inwestycyjne, kiedy spadają ryzyka, kiedy inwestorzy są bardziej skłonni do zainwestowania, no to w tym momencie sprzedają te franki, żeby kupić euro, a z kolei to euro potem wymieniają na waluty, w których konkretnie będą inwestować. I to powoduje taki ruch jak teraz, gdzie to euro drożeje względem franka. Nie są to może jakieś szczególnie mocne ruchy, ale to one są powodem tego, że przy w miarę stabilnej cenie euro ten frank chociaż trochę staniał, co z pewnością na koniec roku jest korzystne dla kredytobiorców frankowych, natomiast nie da się ukryć, że cały ten rok jest bardzo ciężkim doświadczeniem dla osób mających kredyty we frankach, bo po prostu mocno one podrożały, a z drugiej strony kredytobiorcy frankowi nie zyskali na tym, na czym zyskiwali kredytobiorcy złotowi, czyli na obniżce stóp procentowych, bo te w Szwajcarii, przepraszam, one się nie zmieniły. I tu jakby były takie dwa bardzo ważne ciosy, które powodowały, że ta różnica między opłacalnością kredytów złotowych i frankowych jeszcze wzrosła. Tuż przed świętami mieliśmy decyzję tureckiego banku o podwyżce stóp procentowych. Decyzja ta była sygnalizowana wcześniej, w związku z czym lira turecka umacniała się już od wielu dni. Natomiast wykres ten mógłby dawać trochę taką błędną sugestię, że lira turecka ma przed sobą jakieś bardzo dobre perspektywy. Tu mamy przecież wzrosty z 46,5 na 49,5 grosza, czyli mamy taki wzrost blisko 7% w ciągu ledwo ponad tygodnia. Jest to bardzo silna zmiana, natomiast jeżeli spojrzymy na wykres dłuższy, na przykład roczny liry tureckiej, widzimy, że ten ruch nie napawa już aż takim optymizmem co do przyszłości tureckiej waluty. Lira była pod bardzo silną presją w 2020 roku i ta podwyżka stóp procentowych, oprócz oczywiście walki z inflacją, jest też po trochu ratowaniem wartości waluty, która bardzo silnie kolejny rok traci na wartości. Jest to zresztą bardzo duży problem ekipy Erdogana, która po dojściu do władzy mocno nie radzi sobie z kilkoma wskaźnikami makroekonomicznymi, które powodują, że Turcja nie jest w tym miejscu, w którym chciałaby być od strony gospodarczej, a światowa pandemia tylko tak naprawdę przyspieszyła pewne procesy, które i tak zachodziły, pewne problemy, które i tak już występowały. Tu mamy wykres euro-funta. 24 grudnia był momentem, kiedy faktycznie podpisano pierwotną wersję porozumienia. Porozumienie brexitowego oczywiście. Porozumienie to zakłada coś, na co wielu analityków tak naprawdę liczyło, czyli trochę więcej okresów przejściowych, które pozwolą odłożyć trudne zmiany w czasie, które pozwolą na przykład tą taką główną kość niezgody, czyli dostęp do łowisk brytyjskich przez rybaków z Europy kontynentalnej rozłożyć na 5 lat z malejącą kwotą połowów, ale zawsze, w związku z czym nie będzie takiej szokowej zmiany. Unia Europejska zgodziła się tymczasowo podpisać to porozumienie. Prawdopodobnie będzie ono obowiązywać, w związku z czym to jakby nie ma większego problemu. Mamy teraz, co prawda, ostatnie dni na formalne podpisy, na zobaczenie, czy nikt nie będzie protestował. Natomiast patrząc w kalendarz, nie bardzo jest już miejsce i trochę negocjatorzy ustawili wszystkich potencjalnych przeciwników pod ścianą, no bo jeżeli ktoś w tej chwili wniesie jakiekolwiek zmiany, zaproponuje jakiekolwiek ustępstwa w jedną czy w drugą stronę, no to trochę jakby bierze na siebie w tym momencie fiasko całych negocjacji i wątpliwe jest, żeby ktokolwiek był skłonny brać na siebie aż taką odpowiedzialność w tej chwili. Co jak już wspomniałem, daje po prostu bardzo duże szanse, że wreszcie zobaczyliśmy jeden z ostatnich rozdziałów tej epopei. Wygląda na to, że umowa jest wyjątkowo korzystna dla Brytyjczyków, ponieważ to oni tracili znacznie więcej na braku porozumienia, a spora część okresów przejściowych pozwoli im z jednej strony ustabilizować gospodarkę, a z drugiej strony pozwoli im sam moment wyjścia z Unii Europejskiej zamortyzować i być może w przyszłości przedstawić go nawet jako sukces, gospodarczy. Natomiast jak gospodarka brytyjska zachowa się po wyjściu z Unii Europejskiej, będzie bardzo ciężko ustalić, ponieważ ten moment wychodzenia powinien się w pewnym sensie nałożyć z momentem, w którym gospodarka będzie trochę wracać do normy, ponieważ Wielka Brytania jako pierwsza na taką skalę z państw europejskich rozpoczęła masowe szczepienia przeciwko COVID-owi, w związku z czym tutaj jakby takie dwa elementy będą na siebie nachodzić i bardzo ciężko będzie ocenić, które, że tak powiem, dłuższe takie sentymenty względem waluty są wynikiem poprawy optymizmu wynikającego z oddalaniem widma kolejnego lockdownu, a które z kolei są wynikiem faktycznie wyjścia z Unii Europejskiej i tej takiej samodzielności, o którą Wielka Brytania bardzo mocno walczyła. Na wykresie w tej chwili nie dzieje się może za dużo, natomiast też jakby rynki trochę spodziewały się, że to porozumienie mniej więcej tak będzie wyglądać, w związku z czym w tej chwili na rynku tak naprawdę jedyne, co nam grozi, to bardzo silny ruch w dół w momencie, kiedy nie doszłoby do porozumienia. Przepraszam, ruch w górę, bo to byłby ruch na korzyść euro. Natomiast jeżeli by nie doszło do jakiejś niespodzianki, to należy się spodziewać, że znowu będziemy jakby oscylować na podobnych poziomach, że to euro do funta, bo to jest główna para wymiany w tej chwili tutaj lokalnie dla Wielkiej Brytanii, że ono będzie na bardzo podobnych poziomach się utrzymywać. Natomiast jeżeli będą jakieś informacje nadchodzić, no to w przypadku negatywnych informacji, jak już wspomniałem, raczej na korzyść euro. Natomiast w przypadku pozytywnych informacji będzie to ruch w dół, natomiast ciężej mi sobie wyobrazić na rynku pozytywną niespodziankę niż negatywną, ale już nie takie rzeczy widzieliśmy. I ostatnim wykresem, który przygotowałem, jest wykres euro do dolara. Tutaj mamy dość specyficzną sytuację, ponieważ po świętach, pomimo tego, że Donald Trump podpisał w końcu wreszcie pakiet pomocowy, dolar w dalszym ciągu jest w odwrocie, w dalszym ciągu trochę wracają te takie nastroje, gdzie pomimo tego, że obecna ekipa republikanów już tylko 3 tygodnie jest u władzy, w tym tak naprawdę niepełne 3 tygodnie, ponieważ mamy jeszcze nowy rok, przerwę z tym związaną Sylwestra, w związku z czym wydawałoby się, że to już jest relatywnie niedługo, natomiast w dalszym ciągu rynki obawiają się trochę tych konfrontacji między partią republikańską a partią demokratyczną, gdzie pomimo oddania stanowiska prezydenta w dalszym ciągu republikanie będą w stanie blokować pewne decyzje, co pokazywali już teraz w ostatnich tygodniach wielokrotnie, że są do tego zdolni.
I cały ten jakby klimat powoduje, że inwestorzy z pewnym dystansem patrzą na dolara. Dodatkowym jakby pogłębieniem tej tendencji jest fakt, że dane makroekonomiczne, które Amerykanie ostatnimi czasy pokazywali, przepraszam, one nie były najlepsze. I jeżeli nie zobaczymy jakiejś wyraźnej poprawy danych, jakichś sygnałów z USA, no to możemy się spodziewać, że ruch ten będzie kontynuowany i nawet dotrzemy do tych poziomów tam 1,23 lub wyżej, a wielu analityków spodziewa się, że kolejny rok również będzie negatywny dla dolara. Powodem jest to, że amerykańska administracja generalnie nie jest zainteresowana umacnianiem swojej waluty i w słabym dolarze widzi jeden z filarów wychodzenia z kryzysu, w związku z czym można się spodziewać, że nie będzie przeciwdziałała temu ruchowi. I to było wszystko, co mam dzisiaj dla Państwa przygotowane. Bardzo dziękuję za uwagę i miłego dnia życzę.